Dziś weźmiemy ten plastikowy model, zanurzymy go w niebieskiej wodzie i wyciągniemy pokryty metalem. Zapraszam. Posiadanie ładnego wydruku, który można pomalować, to jedno, ale jeżeli istnieje możliwość pokrycia go metalem, to muszę tego spróbować. Ostatnimi czasy na YouTubie napotkałem na tego pana, którego serdecznie polecam. I to właśnie on wprowadził mnie w świat galwanizacji druku trzy D. Na podstawie jego doświadczenia i mojej ignorancji spróbujemy zrobić dokładnie to. Pokryjemy model, który stworzyłem w SolidWorks, miedzią. Po pierwsze, uwagi. Mój elektrolit ze względów ekonomicznych to zwykła woda destylowana z siarczanem miedzi, do pełnego nasycenia roztworu. Kwasu siarkowego nie użyłem, bo nie można go kupić jako osoba indywidualna, a gotowy elektrolit kwasowy kosztuje sześćdziesiąt złotych za litr. To trochę za dużo jak na jednorazowy eksperyment. Już teraz Wam powiem, że grafit, tak jak w moim przypadku, jest o wiele ciężej galwanizować, ale jest o wiele bardziej dostępny niż farba miedziana i nie potrzebuje aerografu. Kolejne oszczędności. I po trzecie, z mojej natury robienia wszystkiego na szybko i po swojemu, powiem, że najważniejsze jest nastawić dobrze prąd, o czym zaraz się przekonamy. I ostatnie, ochrona. Ja cały czas używałem maski lakierniczej z filtrem i rękawiczek przez większość procesu. Moja kąpiel nie jest kwasowa, więc nie musiałem być szczególnie uważny przy obchodzeniu się z elektrolitem. Wygładzanie wydruku. Aby efekt był jak najlepszy, przewodność prądu jak największa, powierzchnia musi być gładka. A co za tym idzie, szlifujemy papierem ściernym. Z tego powodu też mój model jest najprostszy możliwy, abym mógł wygładzić jak najlepiej powierzchnię czołową. Przy bardziej skomplikowanych elementach drukarka żywiczna to raczej wymóg konieczny. I może to być zabawne, ale nawet przy tym szlifowaniu używałem maski, bo pył z P L A unosił się wszędzie. Po każdym etapie, przed malowaniem, przed galwanizacją należy element odtłuścić. Ale trzeba pamiętać, żeby używając grafitu nie odtłuszczać żadnym rozpuszczalnikiem, czyli acetonem, nitro, a nawet i alkoholem izopropylowym. Najlepiej odtłuszczać uniwersalny lub bardziej profesjonalny odtłuszczacz do galwanizacji. Malowanie. Tu trzeba nakładać powoli minimalne warstwy lakieru. Nie ma się co spieszyć, bo chcemy uzyskać jak najlepszy efekt. Po malowaniu, aby grafit przewodził prąd jak najlepiej, należy go wypolerować. To pomoże w procesie, a sama warstwa miedzi będzie również bardziej gładka.
W przygotowaną kąpiel z elektrolitem, najlepiej kwasowym, umieszczamy dwie miedziane anody. Wyjmujemy nasz odtłuszczony i wysuszony przedmiot, mocujemy go za pomocą miedzianego druta i będziemy chcieli go umieścić pomiędzy dwiema anodami. Nasz przedmiot to katoda, dlatego plus podpinamy do dwóch anod, a minus do naszego przedmiotu. Przy tak małym przedmiocie prąd nastawiłem delikatnie, zero przecinek dwa wolta i zostawiłem na godzinę. Ważne jest to, aby prąd był ustawiony jako prąd stały, a nie stały woltaż. Tutaj widzimy, jak depozycja się już rozpoczęła i ustawiłem prąd na większe napięcie. Po wyciągnięciu widzimy grubą warstwę miedzi zdepozytowaną na przedmiocie, a przy tym błędzie, błędy w postaci narostów, które spowodują odrywanie się przy próbie szlifowania. Można się było spodziewać, że wynikło to głównie z nieodpowiedniej kąpieli, której użyłem, ale sam efekt i tak jest ciekawy. W ogóle nie sądziłem, że uda się to wykonać i osobiście jestem zadowolony z tego, co uzyskałem. W przyszłości na pewno będę chciał to powtórzyć z użyciem odpowiednich środków, bo jest to naprawdę bardzo fajny proces. Jeżeli sami chcielibyście wykonać podobny proces, pamiętajcie o odpowiednich zasadach bezpieczeństwa. A jeżeli film się podobał, możecie zostawić komentarz, like i subskrypcję. Do zobaczenia.